Artur, jesteśmy po trzydniowym szkoleniu. Powiedz mi, co byś chciał powiedzieć chłopakom, którzy będą odsłuchiwać tego. Warto, nie warto? Powiedz, jak twoje wrażenia po szkoleniu.
No wiesz co, Mariusz, ja powiem coś szczerego po prostu, no bo nic innego nie mogę powiedzieć, no. Generalnie to szkolenie to był strzał w dziesiątkę. Nie żałuję ani grosza tak naprawdę. Dowiedziałem się tak naprawdę na tym szkoleniu tylu rzeczy, których nie dowiedziałbym się tak naprawdę w książkach żadnych. To po prostu zostało fajnie zebrane w całość i fajnie etap po etapie przedstawione na szkoleniu. W taki sposób, że ja sobie to mogę spokojnie zebrać, przeanalizować jeszcze raz i wprowadzić spokojnie w praktykę. Szkolenie przebiegło bardzo pomyślnie, no. Skuteczność w szkoleniu Mariusza jest bardzo, bardzo wysoka.
Skuteczność pod wpływem, skuteczność jeśli chodzi o podejścia do kobiet, czy skuteczność jeśli chodzi o szkolenie kursantów? Co masz na myśli?
Skuteczność o szkolenie i o podchodzenie do kobiet. Sam Mariusz zademonstrował swoje podchodzenie, nie zrobił tych podejść wiele, ale praktycznie każdy się skończyło numerem albo szybkim spotkaniem.
Czyli instant date'em, tak?
Dokładnie. Jeśli chodzi o mnie, to zrobiłem podejścia, które były wartościowe na pewno, które od razu liczyły się z taką weryfikacją Mariusza. On mi szybko przedstawił błędy i przedstawił, co muszę jeszcze poprawić i kolejne podejścia były już lepsze.
Słuchaj, a czy czujesz, że dzięki temu, co ode mnie usłyszałeś, kobiety lepiej na ciebie reagują?
Dokładnie, już na pierwszym spotkaniu miałem numer i <laughs> instant date, no, że tak powiem, nie chwaląc się, ale po prostu już miałem pewnego rodzaju...
Czekaj, ale ja się pochwalę, że to były walentynki, które mieliśmy spędzać na szkoleniu, a spędziłeś z dziewczyną.
<laughs> Dokładnie, to były właśnie... Tak, dokładnie. Udało mi się właśnie zainteresować tak dziewczynę, że ona już sama się dopytywała o drugie spotkanie. Jak to się nie daje mi spokoju.
Słuchaj, a czy jeśli chodzi o... Będziesz wiedział, co teraz na randce robić z kobietą? Czy dostałeś coś, co pomogło ci prowadzić lepiej randki z kobietą, prowadzić lepiej spotkania, tak by to szło w kierunku takim, którym ty chcesz, a nie przypadkowym? Czy dostałeś odpowiednie rzeczy ku temu?
Powiem tak, zacznę od tego, że troszeczkę bardzo mnie zdziwiło to, że zdziwiło mnie, że Mariusz się tak dobrze przygotował. <laughs> Bardzo dobrze się przygotował i
Ale co masz na myśli?
po prostu Mariusz przygotował się konkretnie pode mnie. Przygotował się pod mój przypadek, bo mój przypadek jest dosyć złożony trochę. Musiałem popracować trochę nad przekonaniami, które rozwaliliśmy, rozbiliśmy, które się kłębiły w mojej głowie i dawały mi ograniczenia. I to nad tym bardzo dużo pracowaliśmy, praktycznie kilka godzin dobrych. Ale oczywiście był też czas na takie aspekty praktyczne i na konkretne wykłady.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Podszedł do mnie bardzo indywidualnie, to mi się spodobało. Nie zrobił czegoś takiego, że to był taki wykład stricte, a wyłożę ci, co wiem i tyle. I się ciesz i baw się tą, rób tą wiedzą, co chcesz. On podał to do mojego przypadku, który mnie interesuje. Wziął pod uwagę to, że byłem jaki byłem, jestem nieśmiały i miałem wielkie opory z kobietami. Teraz te opory są mniejsze i to zostało uwzględnione we szkoleniu. Naprawdę Mariusz się dobrze przygotował pod tym względem. To mi się bardzo spodobało, że podszedł indywidualnie i zadawał dużo pytań, żeby poznać mój przypadek bardzo dokładnie, żeby mi dobrze doradzić. I to sobie w nim cenię. Cenię sobie to właśnie w nim. To jest bardzo wartościowe, bo naprawdę szkolenie było bardzo, można powiedzieć, że było szyte na miarę. Szyte na miarę.
Dziękuję bardzo za opinię, Artur, jak i za szkolenia.